Dobra, dzisiaj mega produktywny dzień. Właśnie przerwa z czworonogiem na spacerze, więc udało się już setupować całą platformę. Prawie całą, bo jeszcze nie ma płatności oczywiście, ale wszystko inne już jest, czyli content ukryty, nieukryty, membership i tym podobne. Wiadomo, będzie trzeba potestować. Hello. No i płatności. Do płatności najpierw muszę się do firm odezwać, które... Znaczy do jednej już się odezwałem, żeby oni się odezwali do mnie. Muszę tylko z nimi ustalić. Wydaje mi się, że odezwałem się do tej, która jest najbardziej rozsądna. No i później będzie trzeba kupić odpowiedni plugin. Niestety się bez tego nie da obejść, ale i tak to będzie tańsze rozwiązanie niż pierwotnie planowałem. Za 2,5 do 150 to niezła przebitka i będzie można zarabiać. Oczywiście content wrzucać, reklamować i cała reszta, także jeszcze sporo pracy. Ale dobry początek jest. Słońce świeci i długi weekend się zbliża. O, i ten weekend był wyjątkowo fajny, bo w piątek mi się udało pojechać na Mazury i pracować zdalnie, więc to jest najważniejsze, tak? Z dzieciakami odpocząć. I nos się opalił, bo było wyjątkowo ciepło, a dzieciak już tu nadal jest, bo już się spociłem pod wąsem.
Graj. Pum, pum, pum.
Więc bardzo fajny weekend. Można było pracować zdalnie i do tego dążymy. A, i było jednak kupno kursu. Tak jak już wcześniej wspominałem, po dobrym wypoczynku jednak ciężko jest się pozbierać, natomiast miałem kilka dni w zeszłym tygodniu, które właśnie były poświęcone odpoczynkowi i czasu z rodziną, takie 100% siebie. Mega odpocząłem, ale przez to posypał mi się cały schemat procesów, trzeba je na nowo sobie tam wdrożyć. Natomiast wróciłem do książek Tima Ferrissa. 4 godziny tydzień pracy i 4 godziny ciało. Bo jakoś nie miałem dobrego jakby podejścia do tych książek, a okazało się, że z tych 4 godziny tydzień pracy to bardzo dużo korzysta Miroburn i robiąc swoje szkolenia i tym podobne rzeczy, więc nie zauważyłem, to już czwartek. Myślałem, że trochę więcej tego tygodnia zostało, strasznie jakiś taki niezorganizowany tydzień. Zresztą już mówię to któryś raz. Muszę wrócić do biegania. Koniecznie, koniecznie jutro, mam nadzieję. Natomiast walka z codziennością. W zasadzie dwa serwisy. Jeden Boscha, jeden Castoramy. Zepsuła się elektryczna kosiarka, którą posiadam. Dzisiaj żona odebrała.
Kosiarka przestała działać dosłownie 3 sekundy potem. Żeby zaoszczędzić czas, bo jednak czas to pieniądz. Nie tylko dlatego, że paliwo się zużywa. Rozkręciłem tą kosiarkę i w środku była niepodpięta pod silnik. Znaczy była tak, że no, po jednym uruchomieniu jeden kabelek się rozłączył. Koniec. Także fachowość serwisu Castoramy, który kosiarki oddał w pudle od Leroy Merlin i do tego Bosch. Serwis Boscha. I do tego serwis Boscha, odkurzacz pionowy. Najpierw wyrobił się jeden element plastikowy, gdzie wiedziałem, że się wyrobi, ale nie wiedziałem, że tak szybko. Naprawili, wymieniając szczotkę. I kilka dni temu byłem oddać, bo bateria przestała trzymać. Dosłownie minuta, dwie może działa odkurzacz, który normalnie pół godziny chodził. <laughs> Wchodzę do serwisu, jeszcze nic nie powiedziałem, a obsługa mnie się pyta, co bateria nie trzyma. Co robią z tymi rzeczami w tych serwisach, to jest po prostu masakra. Ale, tak jak wspominałem, bardzo dobry weekend, odpoczynek, trochę z pracą, ale generalnie odpoczynek. I po co jest odpoczynek? Kiedyś czytałem taki artykuł o parze dziennikarzy, którzy wyłączyli telefony, social media, telewizor i wszystko, i tylko właśnie tak opierali się o czytanie książek, spotkania, kino i doszli do wniosku, zresztą nie tylko oni, że wakacje są po to, że jak się odetniesz od pewnych spraw, nie myślisz za dużo, to twój mózg się nudzi. A jak się nudzi, to zaczyna sobie różne rzeczy wymyślać. Wtedy właśnie najciekawsze pomysły przychodzą. Ja właśnie taki jeden pomysł wpadłem na taki jeden pomysł i to jest takie trochę przyjęcia grupy odbiorczej jednej <laughs> grupy docelowej na jednym fanpage'u poprzez stronę internetową, którą ja zrobiłem. Jest do osoby, które robią ten fanpage, znam je, współpracuję na innej płaszczyźnie, ale chciałem trochę przejąć ich grupę odbiorczą i zobaczymy, co z tego będzie. Właśnie strona powstała. O, wrzucam to, co normalnie im przesyłałem inną drogą. O, i oni przekierowują ruch na tą stronę i zobaczymy, co mi się uda tam wymyśleć. Jakieś reklamy, jakieś współprace z innymi osobami poprzez napędzenie sobie grupy odbiorczej. No zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dobry eksperyment. No to tyle. Na dzisiaj tylko może w końcu bieganie. A i kupiłem haczyki, bo będę przerabiał jedną ścianę pokoju na studio nagraniowe, bo już kurs coraz bliżej rozpoczęcie. Płatności najważniejsze zostały. No i content odpracować taki na dzień dobry. To następny tydzień, ten miesiąc się coraz krótszy robi. Niedobrze, niedobrze. Natomiast jedna osoba się do mnie podczas wypoczynku odezwała, żeby właśnie podsunąć jej narzędzia testerskie. No i to już jest dobry pomysł na wrzucenie tego właśnie na tą stronę z kursem, żeby przyciągało ludzi. To raz, a dwa. <laughs> A jedna osoba się do mnie odezwała, bo organizuje event testerski i czy bym nie chciał być prelegentem. Więc muszę wymyślić jakiś tytuł jej podesłać. No, więc powrót i się od razu tak w taki wir wraca. O, ciężki bieg. A, jakoś nie mogłem w tym tygodniu zebrać się do biegania. <laughs> To nie jest dziwne, bo człowiek z natury jest leniwy. I to jest właśnie to, że chcemy coś robić mimo tego, że wiemy, że to jest nieprzyjemne. To jest właśnie kształtowanie charakteru. Natomiast inna sprawa to jest przesuwanie granic, gdzie człowiek może czuć się bezpiecznie w pewnej strefie, tak zwanej strefie komfortu, a z czasem do niej wrosnąć jak drzewo. I chodzi o to, żeby poprzez przesuwanie tej granicy robić więcej i móc przyjąć większe ciosy na siebie, jeżeli zajdzie taka, ale też obowiązki. Co, jeżeli chodzi o obowiązki, to dorastanie. To jest właśnie to, do czego można porównać. Natomiast nie biegałem prawie cały tydzień, natomiast w zeszły weekend udało mi się dość spory kawałek przepłynąć na śniardwach. I też do tego się stopniowo przygotowywałem, bo jednak pływanie po otwartym akwenie, nawet jeżeli to jest zatoczka, to nie jest takie bezpieczne, szczególnie jeżeli pływałem motorówki, więc to pływałem do momentu, w którym czułem się bezpiecznie, wracałem i tak za każdym razem dalej, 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 dalej. No i właśnie w tym weekend udało mi się przepłynąć cały odcinek, czyli na drugą stronę, co zawsze mnie co ciekawiło, co tam jest. Oczywiście tam nic ciekawego nie było. Oprócz trzcin i wrócić. Łącznie kilometr. Także jestem bardzo zadowolony z siebie, że mi się udało i mam nadzieję, że wam też się uda przesunąć granicę.
które macie i wyjdziecie ze strefy bezpiecznej. Nie ma to jak niedzielny poranny bieg. Przed kawą, przed jedzeniem, przed wszystkim. Już po pół godziny człowiek spala. Czytam książkę Tima Ferrissa. 4 godziny tydzień pracy. Bardzo fajna książka. Natomiast tam była koncepcja braku informacji, w sensie odcięcia się od informacji, którą słyszałem już nie pierwszy raz, bo nie potrzeba jest karmienia się złymi wiadomościami, które nie dość, że mają wpływ na nas, to i tak do nas dotrą. I tak, jedna smutna informacja, że znajomy Mateusz zmarł. Mateusz, niech ci sztanga lekka będzie. Przegrał z chorobą, czyli z najtrudniejszym zawodnikiem, którego miał w swoim życiu. Druga smutna wiadomość to, że płoną płuca ziemi. Nie mówi się tylko o Amazonii, natomiast praktycznie całe Kongo płonie. Widziałem wykres CO2, który jest wypuszczany. O, nie ma barier. I jak się ma dzieci, to nie myśli się już o sobie, tylko o przyszłości dzieci. I przypomina mi się książka Stephena Kinga Pod kopułą, gdzie małe amerykańskie miasteczko zostało zamknięte pod kopułą, do której właśnie nie docierało powietrze i książka się kończy tak, że prawie wszyscy giną od pożaru, a w zasadzie od uduszenia się. Nie wiem, ale coś czuję, że ludzkość właśnie to czeka. I tym smutnym akcentem kończę ten tydzień.